Oznakowanie, znaki ostrzegawcze i oznaczenia przeznaczenia. 16,1 Postanowienia ogólne. Znaki ostrzegawcze, tabliczki znamionowe, oznakowania i tabliczki identyfikacyjne powinny być dostatecznie trwałe, aby wytrzymać działanie środowiska rzeczywistego, w którym będą się znajdować. 16.2 Znaki ostrzegawcze. 1 lutego 2016 roku zagrożenie porażeniem elektrycznym. Obudowy, które nie wskazują wyraźnie, że zawierają wyposażenie elektryczne mogące doprowadzić do ryzyka porażenia elektrycznego, powinny być oznakowane symbolem graficznym normy 604175036, dB, 2002-10. Znak ostrzegawczy powinien być wyraźnie widoczny na drzwiach lub pokrywie obudowy. Znak ostrzegawczy może być pominięty w przypadku, patrz także 6.2.2.b. Obudowy wyposażonej w urządzenie odłączające od zasilania. Interfejsu operator maszyna lub stacji sterowniczej. Pojedynczego urządzenia z własną obudową, np. czujnika położenia. 2 lutego 2016 roku zagrożenie gorącą powierzchnią. Jeśli ocena ryzyka wykazała potrzebę ostrzeżenia przed możliwością zagrożenia temperaturą powierzchni wyposażenia elektrycznego, powinien być użyty symbol graficzny normy od 60417 do 5041, dB, 2002-10. Uwaga, w zakresie instalacji elektrycznych ten środek jest omówiony w normy 60 364 442, rozdział 423 i tablica 42a. 16.3 Identyfikacja funkcjonalna. Urządzenia sterujące, wskaźniki optyczne i wyświetlacze, szczególnie związane z bezpieczeństwem, powinny być oznakowane w sposób wyraźny i trwały, na elemencie lub w jego sąsiedztwie, z odniesieniem do ich funkcji. To oznakowanie może być takie, jak uzgodniono między użytkownikiem a dostawcą wyposażenia, patrz załącznik B. Zaleca się preferowanie symboli znormalizowanych, podanych w normy 60 417 dB, 2002 i ISO 7000. 16.4 Znakowanie wyposażenia. Wyposażenie, np. zespoły aparatury sterującej, powinno być oznakowane czytelnie i trwale w taki sposób, aby oznakowanie było wyraźnie widoczne po zainstalowaniu wyposażenia. Do obudowy, w pobliżu każdego doprowadzenia zasilania, powinna być przymocowana tabliczka znamionowa zawierająca następujące informacje. Nazwę lub znak firmowy dostawcy. Znak certyfikacyjny, jeśli jest wymagany. Numer seryjny, jeśli ma to zastosowanie.
Napięcie znamionowe, liczbę faz i częstotliwość, w przypadku prądu przemiennego, oraz prąd pełnego obciążenia w odniesieniu do każdego zasilania. Wytrzymałość zwarciową znamionową wyposażenia. Numer dokumentu podstawowego, patrz normy 62023. Prąd pełnego obciążenia, podany na tabliczce znamionowej, nie powinien być mniejszy niż prąd pełnego obciążenia wszystkich silników i innego wyposażenia, które w normalnych warunkach pracy mogą być czynne jednocześnie. Jeśli stosuje się tylko jeden sterownik silnika elektrycznego, to informacja ta może być zamiennie umieszczona na tabliczce znamionowej maszyny, jeśli jest ona wyraźnie widoczna. 16,5 Oznaczenia przeznaczenia. Wszystkie obudowy, zespoły, urządzenia sterujące i części składowe powinny być wyraźnie zidentyfikowane za pomocą tych samych oznaczeń przeznaczenia, jakich użyto w dokumentacji technicznej.